Cześć, witajcie, ja jestem oczywiście CriSs, to jest znowu DayZ. I lecimy dalej w naszą przygodę. Byliśmy gdzieś tam na prawo w lesie, gdzieś w tamtym kierunku. Gdzieś tam byliśmy. Ja sobie podszedłem, sprawdziłem tą stację benzynową. Tutaj jest gdzieś kościół i tam po prostu za kościołem jest człowiek. Miałem na razie się nie nagrywać, ale tak myślałem sobie, a jak tu jest kościół i tam jest człowiek. Włącz nagrywanie, może go zabijemy, mamy mało amunicji, może jeden magazynek. Ale jak się koleś wykrwawi, to padnie raz, dwa. On gdzieś tu był i poszedł. Może być w tym budynku prawdopodobnie. Także zaraz tam podejdziemy. Pierw kościół sprawdzimy i ogólnie zbierzemy loot jakiś. Tylko czy ten kościół jest otwarty, czy też zamknięty. On jest mały, więc podejrzewam, że jest zamknięty, ale zaraz się przekonamy, zaraz się o tym przekonamy, podejdziemy tam. Tylko czuję teraz lekkie spadki FPS-ów, gdyż renderuję, nie, konwertuje się film, żeby, no wiecie, żeby mniej jeszcze się zajmował, żeby się szybciej uploadował na YouTube'a, bo z moim netem, czytaj 0,06 uploadu, jest w filmów naprawdę jest ciężkie i męczące, tak? Oje, oj, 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 oj. Zaraz gdzieś tu przykampimy i poczekamy, aż się skończy konwertować. Widzę, że ten człowiek nam uciekł. Ja to się zaraz jeszcze porozglądam. Może nada się wejść do kościółka. Wygląda na to, że jest chyba taki większy niż mniejszy. Ale nie, to jest ten zamknięty i do niego nichu nie wejdziemy, dobra. Jakieś cieszę, że mogę w końcu tą grę pograć, bo to jest taka epicka. 100 razy lepsze niż MTA DayZ i też, no powiedzmy 10 razy lepsze niż WarZ. Bo w WarZ głównie chodzi o nawalanie się, takie strzelanie do siebie i w ogóle. Tutaj chodzi o ten survival, tutaj wiadomo, że trzeba przetrwać, tutaj trzeba jeść, to jest krew, brakuje. W WarZ mamy życia, tu mamy krew. Tutaj możemy krwawić, w WarZ nie ma krwawienia. Tutaj możemy polować, w WarZ nie ma polowania, chyba jeszcze. No ja się jeszcze nie spotkałem, nie wiem jak tam z tymi update'ami. Tu mamy normalnego człowieka, tam mamy jeszcze jakieś skille, znaczy no, niby też człowiek człowiekiem, ale bijemy expa, możemy mieć większą wytrzymałość i w ogóle. Tak nie chodzi o to w przetrwaniu, nie? Czy to jest jakaś stodoła? Chodźmy tam, zobaczymy. Tu może być broń.
Help me.
Też help me. Ja właśnie nie wiem, jak ten czat głosowy działa, czy to jest na całość, czy tylko na określoną okolicę. I lol, tu żadnego lutu nie ma. A powinien być. Ktoś musiał już być.
Zobaczmy. Powolutku. Tutaj coś mamy. Trawę, lol. Serio? Zero lutu, naprawdę? Ja to mam zawsze farta do tego lutu. W każdej grze. DayZ, WarZ. <laughs> Czy sorry, MTA DayZ, w WarZ i w normalnym DayZ, no tak samo zresztą. Ale tu, o, coś mamy. Pewnie jakieś gówna. Sprawdźmy. No, puszki same. <laughs> Tak, pewnie. Po co mi jakieś inne rzeczy? <laughs> Jeszcze tam zobaczmy, tam jakaś skrzynka leży, może coś w niej będzie, czy tam koło niej. Whatever. Na niej. Dupa, <laughs> dupa. O, ale tu jakiś metal. Tank trap, lol. Czekaj, tank trap? Metal, Da, na razie to weźmiemy. Chociaż, nie, po co nam pułapka na czołgi, tak? Bodajże. Build. Nie, dobra. Nam się nichu nie przyda. Ale pójdziemy sobie tam. Tutaj, do tego budyneczku. Może tutaj znajdziemy jakieś, nie wiem, zombie, tak, zombiaki znajdziemy jakieś. Holy shit. Mam już mało amunicji, dlatego wolałbym nie strzelać do nich. Ale tam była maczeta. Ciekawe, czy to Boże, maczetę, siekiera, bo to mówię maczeta, bo po angielsku siekiera to jest hatchet, hatchet, jakoś tak. Mi się myli. Ciekawe, czy mówią wyrwać z tamtego, ale nie, raczej wątpię, dobra. Ale siekiera by się przydało tak w sumie. Tutaj byłem chyba. Nie, tu nie byłem. Co tu mamy? Laga mamy. U, magazynek jaki, a to magazynki możemy na razie zbierać w sumie. No, straciłem na zainteresowanie, kiedy otworzyłem tego. No bywa, okej. Teraz wejdziemy tutaj. Mapa. My jesteśmy tutaj. Tu jest. Nieważne. Będziemy się kierować... Gdzie? Tu mogliśmy iść. To w lewo muszę iść. Tak, w lewo. Do Sosnowa. Dobra, na lewo.
To sobie jeszcze przez te domki przejdziemy. Dobra. Nic nie ma koło nas, nas nie goni w sumie na razie. To na luzie. Szopkę sprawdzimy tutaj, szopę. Coś tu leży, chyba jakieś żarcie. Nie, kola chyba bodajże. Przyda się, no, żarcie jednak. Frank and Beans. W sumie mamy jeszcze picie jakieś. Zaraz się napijemy i zjemy. A za chwilę. Jeszcze mamy tego całkiem sporo. W sensie, że głodu i pragnienia. Jeszcze chyba lepiej teraz to zrobić, żeby potem jakby coś nas goniło, nie? Żeby nie ryzykować. Zaraz się okaże. Pójdziemy teraz... Chwila. Mamy iść tam. Dobra, to idziemy tam, gdzie zaraz w krzakach przykampimy, zjemy i napijemy się tego. Zanim do tego sosnowka pójdziemy. Tam może być... Nie wiem, nie wiem, co tam może być. <laughs> Tam może być ciekawy, powiedzmy tak. Tam może być ciekawy, nowe tereny, yeah. <laughs> No. A, spać mi się chce. Masakra. Ale dajemy radę, lecimy. Ja mam w ogóle amunicji w tym Glocku. Że ile? Mało. Tutaj 17. Bo ogólnie się... O fuck, co ja zrobiłem? Nie, nie. Tak. A, dwa jeszcze to wywalasz, okej, dobra. Nie, nie, chwila, co się wywaliłem? Chyba nie, okej. Magazyn do Makarowa, którego nie mamy, czyli, ale to jest chyba najbardziej powszechny pistolet, 8 amunicji. Tutaj mamy do Glocka naboje 17, ale... No nie wiem, dobra, lecimy z tym. Muszę zaprzodować. Denerwuje mnie to lekko, że kiedy strzelamy, nie możemy biegać, znaczy kiedy biegniemy, nie możemy strzelać. <laughs> Czyli biegnę i tak pik, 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 by wiesz. Może by jakiś rozrzut, ale byłoby trochę lepiej, tak? A nie, że ja muszę stanąć i dopiero mogę strzelać. Idąc też nie mogę strzelić. Lekki bezsens według mnie, no ale... Mała mobilność jest tak jakby wtedy.
Dobra, musiałem sprawdzić tam jeszcze, ile tam zostało do końca renderingu tego filmu. Niewiele. Więc jeszcze chwilę takie spadki lekkie przeżyjemy. Jeszcze 15, nie, to teraz 11, 10 nawet. Już widzę, że FPS z Frapsa się nie zgadzają z tymi z tego tutaj na ekranie z gry. Bardziej ufam tym FPS-om, co Fraps pokazuje. Są tego nadpisywane na bieżąco. Tamte za jakiś czas widzę, że teraz 12 poskoczyło. Tam pójdziemy. Pójdziemy pierw do tej wyżej szopy. Nie. Wyżej, tak, do tej tutaj wyżej. Potem tam niżej i potem do tego tam już będzie ten, ta sowa, coś tam. Co to było? Nie pamiętam. No mniejsza, tam ta miejscowość bodajże tam jest, do której mieliśmy się kierować. W takich shopach właśnie z tego co mi wiadomo, bo teorii jestem lekko obryty i ten. Z takiej praktycznej teorii, ale no. Tak grać to mało gramy się w to DayZ. I ponoć najlepszy loot na początek to w takich tych shopach trzeba szukać. Tylko kurde, jak zwykle widzę, że zero lootu jest. Nie wiem, czy to jak ten loot się respi po jakim czasie, ale to jest masakra lekka. Gdziekolwiek nie pójdę, brak lootu jest. Najlepiej byłoby kogoś dorwać i rozwalić mu łeb i zabrać mu loot. No, nawet na schody nie mogę wejść. No duba, pustka. A tam? Też. Porażka. Ała, spadłem, lol. <laughs> Okej, chwila, tu jesteśmy. G. Eat. Drink. Co jest? O, lag chyba jakiś. Możliwe. A, i to tutaj zwiedziliśmy, to się puszka pojawiła, okej. No dobra, spoko. Tego nie widziałem wcześniej, że coś w ogóle jest. O, w dupę. Kurde, nie, zaraz. Może tu jakaś siekiera. To siekierę ją zdejmiemy, że nie ma amunicji w Glocku. Da, w tym G17. Bo nie jestem pewien, czy to mogę Glockiem nazwać. Ale czy ja już tu nie byłem przypadkiem wcześniej? Chyba nie. Szybciutko, wyposażenie. Ta, super loot. Dupa, zombie, spieprzaj. <laughs> Halo, mnie lol.
Cóż. Gdzie jest ta krowa? A zmarnujemy te ostatnie pociski. <laughs> Chyba że mogę ten nóż jakoś wyekwipować. Nie, nie chcę go wywalać. Dobra. Aha. No i mamy pozamiatane. Nie mamy amunicji, nie mamy żarcia. Trzeba wiać. <laughs> A w dupę. Dobra, lecimy do miasta. Może być jakaś siekiera. Aha, to okej. Może jakaś siekiera, albo może taki makarow z amunicją, albo jakaś może snajpereczka, albo maszynowa. Ogólnie chciałem pójść do bazy wojskowej. Tam na pewno będzie jakaś broń. Nie ma opcji, żeby nawet nie było broni. Teraz to już pozostaje tylko ucieczka, naprawdę. Tylko, tylko, tylko to. I oczywiście poszukiwanie amunicji, broni, żarcia i przetrwanie. Wiadomo, o co chodzi. Nic, ja mam nic. Nic do walki nie mamy. Żebym tam dwa faile, ale celowałem w łeb, celowałem w tułów i nie trafiłem. Jakoś, no, celowanie w tym DayZ jest trochę takie dziwne, ale damy radę. Chodzi o sam fan z grania tutaj na tym. Ogólnie potem, a to chyba już mówiłem o tym, że będę chciał builda cofnąć. Tam spytałem się build abusera, na kim on poleca grać, bo on tam to wszystko ogarnia ładnie. Z Sołem ostatnio grali, tam mówili, że na jakimś starszym buildzie, dlatego tam się zapytałem go. Czekam, aż się odpisze, bo razie nie odpisał. No. Fuck zombie. Prawdopodobnie ten, będzie się, prawdopodobnie następne odcinki mogą być już na starszej wersji. Bo ten jest nagrany po tamtym. Chyba właśnie tamta się skończył renderować, konwertować. I tego właśnie, teraz się konwertował jeszcze podczas tego nagrania. No. Weźmy tutaj. Nic nie ma, wszędzie nigdzie nic nie ma, no lol. Nothing for me. I need some weapons. A, że, chwila, aha, to lol, to zamknąłem, dobra. Naprawdę tu nic nie ma? God.
Dobra. No, okej. Poszukajmy jeszcze czegoś. Cokolwiek, cokolwiek do walki. Nawet nie wiem, kurde, jakieś noże. Whatever. Łom. Że też nie wspomnę o maczecie jakieś może. No i czemu ja tej siekiery nie mogę wyjąć, no? To był brak logiki, no. Powinno się dać ją zabrać stąd. Jest logiczne, jest siekiera, to potrzebujesz broń, to ją bierzesz, tak, a nie. Dupa. Taką deskę nawet bym wziął. To jak w WarZ wczoraj z wiosłem, żem latał. Dobra. Mapa. Sosnówek już oblecieliśmy prawie że cały. Teraz lecimy do Miniszko. What the fuck? Zielona Góra? O kurde. <laughs> Ale to chodzi tylko chyba o określenie góry, że to jest nazwa góry. <laughs> Bo ja mieszkam blisko Zielonej Góry w województwie lubuskim, znaczy blisko, no nie tak blisko, ale taki punkt orientacyjny, można powiedzieć. <laughs> Więc takie the fuck miałem teraz stary, ale no. Przełęcz Sosnowska. Możemy pójść tutaj, o właśnie, tu jeszcze pójdziemy, przez tą przełęcz. Tutaj. I sobie nie, stąd pójdziemy po prostu do Puszczkowska. Dobra, idziemy do tej przełęczy i tam zakończymy odcineczek, czyli to musimy iść na prawo. Glocka mamy w ręce jako taki straszak, chyba robię się o co chodzi. Nie mogę przeładować, nie mamy czym, dobra. I jeszcze tu, chwileczkę, tutaj byliśmy w tym jeszcze tak obejdziemy raz dwa szybko dookoła. Obok tutaj przejdziemy. Coś tu jest? Nie ma. Idziemy jeszcze tutaj. Chyba mnie nie widział, nie wyczuł mnie. Nie wiem. Jest tutaj, dobra. Ale ja się go aż tak nie boję w sumie.
<laughs> Dobra. Nie ma. Lecimy tam na prawo i zaraz skończymy odcineczek. Ale to zaraz. <laughs> Zaraz się gdzieś położę i się zdrzemnę może. Ogólnie jest poniedziałek. Wow. Jest 15 już? Boże, za 10 15. Ja mam wolne poniedziałek, wtorek teraz, bo tam jakieś coś tam testy praktyczne jakieś tam mają te starsze klasy czy coś, te trzecie klasy, coś w tym stylu mają. I no. Także tego. Mam wolne, mogę sobie pospać, też wstałem o 9, tak czy inaczej. Poszedłem bodajże trzecia, czwarta spać. Ja się nie wysypiam ostatnio. I trzeba, no, po prostu trzeba w DayZ cisnąć tak, no ludzie. DayZ wzywa. Tu, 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 du, tu, dum, du, dum, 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 tu, dum, du, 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 dum, dam, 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 dam. Hello. Hello? Hello? Hello, my friend, yeah. <laughs> Ja nawet śpiewać umiem. Ty, dy, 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 dy. Są tu jakieś shopy. Może coś znajdziemy ciekawego, a jak nie, no to trudno, no. Ale zaraz się zobaczy. Bo kurde, był jakiś chociaż ten makaron. Tutaj dupa, nic. O, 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 leży. Ta dupa nie leży. Lol, co jest z tym lutem w tych shopach? Jakiś chujowy serwer. Jeżeli jak tu padnę, to zmieniam serwer. Niby gra tych 40 parę osób. No ale dupa, jak lutu nie ma.
Tam jest czy nie? Nie, nie ma chyba. Kurde, nie wiem, czy tam coś leży, jakaś broń? Nie, to tylko bug. Bug wyteksturowania, znaczy błąd tekstur, znaczy no. Ale wiecie co, w tym miejscu sobie zakończymy, w tej szopie tutaj właśnie. To jest dobry punkt taki. O, to jest ogrodzone. Punkt kulminacyjny, że tak powiem. Wejdziemy sobie na górę, położymy się u góry. Może następnym razem jak tu wejdę, to coś się tu potem zrespi. A jeszcze tu położymy Z. Także dziękuję za oglądanie po raz kolejny. Mam nadzieję, że wam się podoba nasza miniseria z DayZ, zwiedzanie Czarnorusi. I cóż, cześć i papa, do zobaczenia.